Tarcza się zrówna sama za jakiś czas. Witajcie! W dzisiejszym odcinku wykopię trochę ziemniaków, ale najpierw trzeba przesmarować kopaczkę. No i w dodatku dospawać tutaj brakujące te wariaty całe, kurde. Przy okazji umyję też myjką ciśnieniową ciągniki i z racji tego, że już się zbliża zima, ujemne temperatury będą nocami, to by pasowało wodę zmienić na płyn. Więc od razu wypuszczę wodę z chłodnicy. A dlaczego ona nie chce lecieć? Kurde. Co jest? Niedobrze. Niedobrze. Kranik pewnie się zategował. Żeby w czasie tej mojej działalności wyleciała sobie woda na spokojnie. O to mi chodziło. Kurde. No, a myjka ciśnieniowa już czeka na robotę. Może drutem pójdzie. O! Tak jest. Nagromadziło się czegoś, ale drutem przetkałem i poszło. Kurde. I jeszcze jest kranik w bloku. Gdzie on jest? W bloku, czyli... Gdzie jest kranik, kurde? A, jest tutaj. Ale tu leci elegancko. Ale ciśnienie. Cieszę się bardzo, że wam się spodobała moja piosenka country o siewie pszenicy. Ale Jarek, zdjąłeś okulary, wiem. A niedługo też będzie można zobaczyć mnie i w okularach, i bez, kurde. W parodii wystąpiłem w takiej jednej gościnnie. Mama ostrzegała. Ale to na razie jeszcze taka trochę tajemnica. Jarek, nie gadaj, tylko myj. No tak, trzeba tu umyć, żeby się lepiej spawało myjką ciśnieniową. I od razu przy okazji omyję ciągniki, bo się ukurzyły, a 60 to w ogóle nie była myta myjką od nowości. Od kiedy ją mam, tej nowości znaczy. A tutaj właśnie chciałem ściągnąć, bo zobaczcie, ile tego jest dziadostwa. W ogóle swoją drogą to podnośnik zaczyna od początku opada. I chyba nie podnosi się do samej góry. Myślę, że gdzieś dotąd się podnosi. A może i do samej góry, nie. Nie, dotąd się chyba nie podnosi, dotąd gdzieś. Myjemy!
No jak jest? Fajnie? No to dobrze. Teraz sobie przypomniałem, że od momentu zakupu ciągnika nie odkręcałem jeszcze do piast, żeby tam nakłaść smaru. Trzeba to zrobić. No i tu zawsze jest na tych odstojnikach. Na filtrach paliwowych znaczy. Nie chcę myć kopaczki, żeby tutaj brudów te kalamitki po prostu napchać. Tak to przesmaruję. Trochę się zastanawiam nad tym schematem. Powiem wam, ja jestem trochę słaby z rysunku technicznego, ale kurde, ten schemat to jest taki trochę skomplikowany, powiem wam, bo właściwie wszystkie kalamitki to chyba jest widać, bo one są dość charakterystyczne. Tu, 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 tu i tu. I one są przedstawione na tym schemacie. Tu jest jeszcze, że się olej leje do tego. Z drugiej strony też są kalamitki, właściwie układ jest taki sam. I jeszcze tutaj na tych kołach pasowych są. A tutaj, tutaj.
Więc ten schemat schematem. Jakbym ja produkował takie kopaczki, to wiecie, jakbym pozaznaczał wszystkie kalamitki strzałkami, tak jak robię na miniaturkach. Po prostu takie strzałki i cześć. Za pamięci, żeby nie zapomnieć, trzeba nalać płynu, jak już wszystka woda wykapała. I zrobić to tak, żeby nie narozlewać, bo wiadomo, ochrona środowiska. Mam 10 litrów, to powinno starczyć. Nawet nie poczuł. Na styk. Bo jeszcze po odpaleniu ciągnika na pewno trochę wejdzie w przewody. Bo nawet teraz, jeśli wezmę... Ale może będzie gitarowo, to się jeszcze sprawdzi po odpaleniu. Najpierw zacznę od zobaczenia, co jest w piaście tego koła. Czy w ogóle jest trochę smaru? No, chyba nie jest tak tragicznie. A w drugim takie coś się zrobiło. Ale to dokoptuję tutaj trochę i będzie ok. Oto to. Oto to. Starczy tyle. Trzeba dokręcać mocno, bo w 30 naładowałem tyle smaru kiedyś, że to się odkręciło. Nie ma co przesadzać też z ilością tego smaru. Teraz będziemy smarować smarownicą. Też możemy zacząć od tych kół, bo tu jest kalamitka. Przeszło. I tu na dole też przeszło, bo słychać. O, piękny dźwięk. A jeżeli ktoś nie widział kalamitki, w ogóle to zrobiłem kiedyś taką piosenkę, bo jesteś jak ta kalamitka. Wyjdę na dwór. Jak jest wykręcona, nowa, nie? Bo czasami trzeba zmienić. Mam nadzieję, że ją widać na tej rękawiczce. Przed smarowaniem, wydaje mi się, wszystkie kalamitki trzeba wytrzeć ze smaru, żeby nie napchać tego smaru z powrotem tam do środka. Także przechodzimy do kopaczki, bo czekam, aż mi tutaj wyschnie trochę, żeby mnie prąd nie poraził, jak będę spawał. Więc robię wszystko, żeby chwilę... O, ale już widzę, że tutaj będzie ciężko samemu to nasmarować. Do smarowania tej kopaczki lepsza jednak będzie stara tawotnica, starego typu. Dlaczego? Nie wiem. Tak jest tu po prostu już wszystko wyrobione.
Że ta nowoczesnego typu nie da się jej założyć na to, nie? Trzeba by było w dwie osoby smarować tamtą. Jedna by musiała trzymać, a druga naciskać. Trzeba dokoptować smaru, bo się zbliża ku końcowi. Tu jest taka metoda na jego dokoptowanie. Najlepszy do tych operacji jest wrzeszczot, ale jak nie ma pod ręką, to nożyk od kosiarki też jest dobry. Zrobił się pęcherzyk powietrza. To nic. Trochę do tyłu. Będzie dobrze. Rozbieram teraz osłonę. O! Zobaczcie! Dobrze, że tutaj zajrzałem. Odkręciła się kalamitka. Tak właśnie wydawało mi się. Bo w sumie, żeby przesmarować ten wałek, to nie trzeba odkręcać tej osłony, bo tędy można by było ją przesmarować. Tylko ja widziałem, że coś jest kurde chyba nie tak. Zobaczcie, odkręciło się z tej strony. Akurat nie mam takiej nowej, bo tu jest większy gwint. Muszę tą wyczyścić i tą wkręcić. Czyli założę na tawotnicę. O, i pykniemy teraz. Przechodzi. Czyli jest sprawna. Można założyć ją tam z powrotem. Idzie? Idzie. Damy mocniej. Ale dobrze, że tutaj zajrzałem, bo było nieciekawie. O! To dziadostwo jakie to. Dlatego trzeba wszędzie zaglądać, wszędzie patrzeć. Ale zrobiłem fachową robotę teraz. O! Poszło. Troszkę smaru poszło na darmo, ale ważne, że przeszło. Teraz trzeba dokręcić i będzie dobrze.
Olej w przekładni. Zobaczcie, korek wlewu jest niejako bagnetem. I co tutaj on pokazuje? No, że jest lux ok. Bo miarka jest właśnie tak jak jest i się mieści, jest w normie. Jest bardzo dobrze. O, tu jest graniczna. Na środku teraz. Widzicie, jest pięknie. Nie będziemy tu nic dolewać. Pewnie jeszcze od nowości jest. Teraz muszę wyrzeźbić z płaskownika te wariatory. 3. Nie będę tego kupował. Wiedziałem, że tak będzie. Musiało tak być. Tarcza się zrówna sama za jakiś czas. Teraz trzeba naciąć. Trochę to niebezpieczne, bo trzeba blisko przy bucie. Chodzi mi o te wcięcia takie. O, jeszcze za mało trochę wyciąłem. Żeby to się ładnie przyspawało wszystko. Że się długość zgadza jeszcze zobaczyć. Elegancko. Dobrze będzie. Ale z tym cięciem to pamiętajcie, trzeba uważać. Nie róbcie tak jak ja. Ja pokazuję, jak nie robić. No i dobra, spawamy. A żeby mnie prąd nie kopnął, to sobie na palecie stanąłem. Piękna robota. Kurde, deszcz zaczyna padać. No nie, ja nie mogę. Kurde, deszcz zaczął ostro padać. Muszę uciekać ze spawarką.
Kurde, zobaczcie na szybkości, jak to wyszło. Wyszło ładnie, ale muszę kończyć, bo mnie prąd porazi. Muszę chować te graty, bo deszcz zaczął padać. Ach. Będę kopał ziemniaki w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć! Jednak przestał padać deszcz, to jeszcze przejedziemy jeden przejazd kopaczką. Zobaczcie teraz na spokojnie już, jak to ładnie wyszło. Bo zobaczymy, czy wytrzyma. Tam już przesmarowałem. Tutaj też. Więc jedziemy. Bo dawno 30 nie było właśnie przy jakichś pracach. Narzekali co po niektórzy. To teraz będzie okazja popracować na 30. Nawozy się siało i się teraz nawozy na siedzeniu rozkładają. W ogóle będę kopał 30. Dlatego, że 30 sadziła ziemniaki sadzarką i taki rozstaw jest zrobiony na sadzarce właśnie pod 30. Te rzędy, te redliny, czy tam jak to się nazywa. Więc 60 by się źle jeździło. Ze 4 wykopię radronki, bo nie chcę kopać więcej, bo jeszcze mokro jest. Zobaczymy najpierw, czy wytrzymały moje wariatory. O, wytrzymały. Wszystkie? Wszystkie. Widzicie? Żaden nie pękł. Ale problem jest taki, że muszę przestawić bardziej w tą stronę kopaczkę. O! Bo za bardzo leci w tamtą stronę, bo jest teren lekko w tamtą pochyły. Przez to się źle robi. I za mokro jest. Ale jeszcze raz przejadę.
No bo jak już mam to piętą, to chcę trochę wykopać. Chociaż powiem wam, że to jest największa wygoda. Że są dwa ciągniki, to może cały czas być przypięta. 60 się przyjedzie, zbierze. Jakoś to będzie. Jeżdżę na okrętkę, żeby nie zasypywać jedne drugich. I chyba powiem wam, jeszcze je wykopię. Jeszcze raz przejadę, żeby było po co pojechać 60 i tą małą przyczepką. Powiem wam, starczy, ja już sobie sam 60 przyjadę z przyczepką, nie będę was fatygował, żebyście jeszcze oglądali, jak to zbieram. Ale jeszcze się wam pochwalę, że na pewno się nie urwały te moje dospawane wariatory. A, one teraz się tak zrobiły. O, to nie ma co do tyłu ruszać bardzo, bo się tylko mogą zepsuć. Niepotrzebnie ruszałem do tyłu. Nie będę na podwórko tyle brał tej ziemi ze sobą. Chcę to trochę zgarnąć. Każdy wariator jest sprawny. Piękna sprawa. Okej, to trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Wariatory. Kurde. Żeby nie było, że nie ja zbieram.